Nie wiem, czy mnie już widać, siema. Mam nadzieję, że mnie widać, jestem widoczny. Jacyś widzowie są, bo widzę. Dzisiaj Liga Legend. Na full tryhardzie. Jak zawsze. Test dwóch napoi będzie. Test dwóch napoi. Pierwszy z nich to jest Coca-Cola Lime. Dobrze widać do kamerki. Coca-Cola Lime. Nigdy nie piłem. Zobaczymy. I drugi to jest Monster Mule. Zobaczymy, jak to smakuje. I powiem szczerze, że dobra. Nawet dobra jest. To myślałem, że to będzie gówno, a to smakuje jak cola, bez zmian. Trochę czuć tą limonkę, tak delikatnie czuć. Ale nieźle. Dobra, już włączam Song Requesta, już odpalamy. Więc testujemy Monster Mule. Zobaczymy. No testujemy tego Monstera. Smakuje niedobrze, niedobry jest. Wypiję go gdzieś tak w międzyczasie, ale nie polecam o tego Monstera jak coś. Ja go nigdy nie piłem, on jest ogólnie stary jak chuj. Bo wiem, że jest stary, ma parę lat, ale ja go nigdy nie piłem, chciałem przetestować. Ale ta Coca-Cola bardzo dobra. O taka Coca-Cola tak zwana. Bardzo dobra, bardzo dobra. Więc zaczynamy generalnie bez pierdolenia. Pokazuję zajebistego ziomeczka na live. To jest mój kolega. On dzisiaj też będzie streamował. Takiego zioma, patrzcie to, jaki kurwa, jaki byk. Patrzcie, jakie bydle jebane, nie? Także spoko ziomek. Dzisiaj się ważą losy, też ważne, bo niestety jesteśmy coraz bliżej P cztery. A powinniśmy być bliżej P dwa. <laughs> A jesteśmy coraz kurwa niżej. Także zobaczymy. Albo dobra, zaprezentuję Zeri. Zaprezentuję, jak się gra Zeri. Mogę z-, mogę zagrać Zeri. No kurwa, no się zacięło, no nie wiem, już mnie to wkurwia. Nie wiem, nie gram więcej tych postaci takich kurwa, co nie umiem nimi grać, bo potem się to kurwa źle kończy. No kurwa, no! No nie mogę, no! No nie mogę, no nie wytrzymam zaraz, no czemu to jest taki unlucky? Czemu ty wchodzisz na ganka? Czemu ona wchodzi na ganka, jak jest tyle minionów? Co ona robi w ogóle? Co ona robi? Co ty robisz, kurwa, tym pająkiem? Czemu pająk zawsze... Ostatnio na streamie w Enemy pająk miał szesnaście zero statystyki. Mój ma w piątej minucie jeden trzy. No to jest jakiś żart.
<laughs> Kurwa. Kurwa, co calm down, szmato zajebana? No co calm down? No to przyjdźcie i pomóżcie, no kurwa, calm down. Ona ma siódmy poziom, ja mam czwarty, o co chodzi w ogóle w tej grze? Wyjebane w takie coś. No kurwa. No nic nie mogę zrobić, no nic nie mogę zrobić, no nic nie mogę zrobić, no oni frizują linię, nie wiem, no. No nie wiem, mam zero, nie wiem, no. Kurwa. Nie. Niezłe gówno ta Zeri. Dobra. Teraz już kurwa rozgrzewkowa. Pierwsza gra jest zawsze rozgrzewkowa. Ale ją ograłem, kurwa ty.
Zdjęcie, ej, ej, lecę jak nie polecisz jak ja, nie, nie, Przyszłości sercu zawdzięczam wam, bardzo was kocham, nigdy nie opuszczajcie tam, nie, bo będziemy tu kochać, Zapraszamy zawsze wam.
Pomóż to Ahri, co ty zrobiłaś, szmato zajebana? Ja pierdolę, co ta Ahri, by mi powyrywał te ogony, nie? Ja pierdolę, Ahri! Go ławk, kurwo, wypierdalaj, już po prostu brak mi słów, aż se fryzurę rozjebałem. Ja, przecież byśmy zabili tą Samirę, co ona zrobiła? Przecież ja tą Samirę tak ograłem, że ona jeszcze flesza spaliła. Ahri! No nie wiem, bym rozjebał coś, kurwa, no. O kurwa! Dobra, ty! Dobra, dobra, wyszło jakoś tu, kurwa, jest. Rozpędza się ta Wayne, rozpędza się i przejechała, jak kurwa. A ja bym se zagrał agresywnie, a nawet nie wiem jak bardzo pójść po agresywnie, bo Malphite...
Nic nie mówię. Yorick, czemu on nie puszował tego bota? Jak tam nikogo nie było, no? Czemu on tego nie puszował? Nie wiem, no pomóżcie mi, ja was błagam. Już teraz nawet ja nic nie zrobiłem. Nie, nie, nie da się. Nie da się, po prostu Ahri jest za słaba. No Ahri jest za słaba, czuję się, jakbym sam grał. Po prostu czuję się, jakbym grał naprawdę sam tu. No nie mamy obrażeń, no. Nie wiem, Cassiopeia zajebała nam... Nie wiem, już nawet mi się nie chce drzeć pizdy, bo już po prostu nie mam siły. Gram drugi dzień pod rząd w tą grę i mam w chuju to. Bijemy gościa. S, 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 S. Ale go ograłem. Ja pierdolę, jaki nubas. Nobas jebany. Rage, rage, rage. <laughs> No to niezła postać. Niezły jest ten Jayce, niezły jest, naprawdę jest dobry ten Jayce. Jest zajebisty ten Jayce. Ale oro na tym Jayce'ie jest, powiem wam. Naprawdę, jest taki koks, ta postać jest tak zbalansowana naprawdę w early game w porównaniu do Dariusa, że ja cię pierdolę. Totalny jest balans, ty. Patrzcie, co robi Darius.
No pomóżcie mi, no jesteś Panteonem, no Panteonem jesteś, no!
<laughs> Dobra, wypierdalam, I go bot, kurwa, I go bot help. Idę pomóc bota, no trzeba pomóc bota, bo widzę, że mają problem. Przepraszam, y, jungle. Muszę pomóc jungle, bo widzę, że ma problem z farmieniem jungli. Bo niestety nie może przyjść na linię zgankować, no to mu pomogę wy wyczyścić dżunglę. Może wtedy przyjdzie na tego topa. No i idzie ta dziwka.
Turret plating will fall soon.
Czemu on jest w ogóle szybszy ode mnie? Niech mi ktoś to wytłumaczy. <laughs> Czemu on jest szybszy ode mnie? No czemu on jest kurwa szybszy ode mnie, jak ja mam takie buty, no? Jakim cudem on jest szybszy ode mnie? Jak ja mam buty z, z run mam buty, no. Mam dziesięć move speeda ekstra i on mnie dogania, no na czym on mnie dogania, kurwa, o co tu chodzi? Na chuj wy piszecie o mnie? Spierdalać ode mnie, shut the fuck up, kurwa, dziwki. Bym was kurwy wyjaśnił wszystkich. No i jest tu, no i co, no to pomóż tym, a. Ja już kurwa <laughs> musiałem se wstać. Musiałem se kurwa wstać, bo jakoś tak... Jakiś kurwa odruchy już dostaję, jestem tak wkurwiony już niesamowicie. Nie mogę, no proszę cię! Kurwa, to jest żart pierdolony! Ruszcie tą pizdę, no tego mida, wyszmaty, no mnie to wkurwia, już mam jeden siedem. Już mi powietrza brakuje, kurwa, muszę sobie oddech złapać. Ja pierdolę, co tu się dzieje w tej grze? No nie wiem, już nie wiem. Wladimir Farmi zaraz mnie będzie wyzywał. Może pomożesz? Na tym midzie. Mój drogi kolego z drużyny. O kurwa, ty jaki demet poszedł. S, <laughs> zajebałem, ty. Lecimy, lecimy, jeszcze jeden. Nie, nie da się, no nie da się, kurwa. Dobra. Kurwa! No lepiej się sfarbiłem. Błagam, żebym tego kanonka, kurwa, wziął. Poświęcę Q. Nie wziąłem! No co jest, kurwa, nie tak z tym Lucjanem? Czemu on tak mało bije? Kurwa, jestem w pizdy ze sto golda ponad już, no. Co jest, kurwa? Specjalnie umiejętności użyłem na to. Czemu on ich nie, nie zajebał tam? Dobra, na razie nie czytam czatu, full tryhard, będę wam odpowiadał co jakiś czas. Od teraz muszę się skupić, bo muszę wygrać tą grę, nie mogę spaść. Bo ja tak chodzę w sumie se w farmie, a...
Tańcz z nami, tańcz, dam ci pomarańcze i bal ciągle trwa, kiedy papież tańczy.
A to ma... Nie wiem, czy ja w sumie...
Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł drugi. Dam ci pomarańcze i bal ciągle trwa, kiedy papież tańczy. Daj ponieść się, nikt tu się nie zgubi, bo to jest papież Jan Paweł drugi.
Habemus Papam. Cardinalem Siła.
I to właśnie na samym początku pontyfikatu.
No i tak to wygląda, no nie mogę nic, no nie mogę zabić, kurwa, no nie mogę nic zrobić. Czemu oni mają tyle tych shieldów? Lux w ogóle gra skillem, nie wiem, no po prostu jest, mam zero kurwa damage'a, a prawda jest taka, że nie mam totalnie gdzie farmić, bo jak pójdę gdzieś na side lane'a, to od bomby mam kurwa ganka. Jestem totalnie outfarmiony w tej, cała ta drużyna mnie outfarmi po prostu, oni mnie wszyscy outfarmią. Bo Zyra kurwa ma osiemdziesiąt cztery C S, Lux też ma dużo, nie wiem, no nie mogę po prostu farmić w tej grze. I się każdy solo wypierdala, mają soula. Ja muszę teraz kupić antyheala, po prostu to poddajmy. Idźmy już do tego P cztery. Ja sobie na, ja się na off-streamie kurwa odbiję. Nie no, ja nie mam kurwa obrażeń. Także dzięki wam wielkie, że byliście wszystkim i na razie, pa pa.